Jak z dzieckiem przechodzę, no to tutaj to oglądamy, ale po o ławeczce to, to się nie zastanawiałam nigdy.
A czy teraz, jak już Panie wiedzą, będą tu Pani przychodziły odpocząć y, z...
Po prostu w ciągu dnia to nie, nie, nie tak jak... Nie ma czasu. No.
A z kimś, kogo Panie kochają i chcą, żeby tak zostało? Panie będą przychodziły?
Najkochańsze. Tak. I to najkochańsze to jest.
Ławeczka dla zakochanych pod oknem y, Twardowskiego?
Oj nie, pierwszy raz.
A e, czy jak Pani teraz wie, że tu jest ławeczka dla zakochanych, będzie Pani przychodziła z kimś, kogo Pani kocha, żeby tutaj te czary się...
No, aktualnie nie mam takich możliwości, <laughs> także. A częściej chodzę nad kanał, tam jest przyjemniej i chłodniej i, i dużo zieleni, no, nie ma samochodów.
Mhm. A, i- mhm. A jak y, już teraz Pani wie, bo Pani opowiedzieliśmy, mhm.
Tak, nie wiedziałam faktycznie.
Czy,
Mieszkam w Bydgoszczy od 40 lat, ale niestety.
mhm. A czy będzie Pani przekazywała tę informację komuś tam z rodziny?
Oczywiście.
Czy wiedzieli Państwo, że tam na ławeczce pod oknem Twardowskiego jest ławeczka dla zakochanych?
Nie, nic mi nie było wiadomo.
A, a czy teraz, jak już wiecie, będziecie tam siadać, żeby spełniły się Wasze marzenia?
Zobaczymy jeszcze, tego nie wiadomo, nie wiem. Raczej, raczej myślę, że tak. No. Nie wiem jeszcze.
A wierzycie w to, że ta ławeczka może przynieść szczęście w miłości?
Tego też jeszcze nie wiem. Nie wiem, się okaże. A już się okazało, że czy ktoś tam...
No właśnie, dopiero sprawdzamy.
Aha, aha, to jeszcze nic nie wiadomo, tak?
To nic nie wiadomo.
To, to, za- to zobaczymy. No właśnie.